Didn't even get to cross.
Hej, z tej strony gamingowy Quick and Run, Culling the Cows, czyli po polsku szybki od, szybko i odpalaj. Culling the Cows. Zaczynamy. Hej.
Control.
Controls. Jest to platformówka y, ze Steama y, o nazwie jakichś strzelających mm, <clears throat> strzelającego farmera do krów.
Control.
Inaczej. Oczywiście testowałem to padem.
Options menu.
Yy, wygodnie się gra. Polecam śmiało na małą, szybką rundkę. No i mamy hmm, Wave jeden, szybko przechodzimy.
Three, one, go!
Puh! Jep! Złocisty strzał.
You die.
Kurwa mać, padłem.
Three,
Read fight.
two, one, go! Upgrade acquired. Upgrade acquired. Extra credits.
Jebiemy! E. Oczywiście w grze mamy tutaj, e, na szybko powiem, mamy jakieś em, włączenie byka, Y, C ulepszenie broni, uzbrojenie magazynki, coraz lepsze bronie.
Upgrade acquired.
Yy, gra ma uczciwą, nawet prostą grafikę. Quick and Run yy, to jest na, nasza nowa seria takich szybciutkich gier, które będę pokazywał wam.
Wave complete.
Yy, moim zdaniem gra ma poczucie yy, humoru, zabawy.
Wave two.
Ale dopiero ją testujemy teraz. To my.
Here they come.
Headshot!
Czuf, czuf. Przeładowanie magazynku R. A latają te żubry czy krowy.
You missed one. You missed one.
O kurwa.
You die.
Ajajaj, padłem.
Three,
Dit.
two, one. Go get 'em.
<clears throat> Quit and run. Zajebiste, zajebiste te yy, krowogrzubry, czy nie wiem jak one mają na imię, kurde nawet.
Wait.
Wave complete. Następna runda popełniona.
Wait.
Complete!
Two.
Pięknie.
Infinite ammo.
O, ammo!
Here they come.
Następne żbiki, kurwa, <laughs> do boju. Do boju, jeb. Biczysz dziwko, świniopacie, jeb. Strzał z gana. Shotgun. Ajajaj. Zaraz nas, kurwa. O nie, nie, nie. O kurwa. Zajebał nas, jak psa. Replay.
Three,
Two.
two,
Fight.
one.
One. Fight. Go get up, yeah.
Upgrade acquired.
Do tyłu już wyszczeliłem. Lecimy tutaj, bonus B G C, jeb.
Wave complete.
Complete.
Wave two.
Gra jest na Steamie, yy, jest...
Get ready.
Była darmowa w, dan- w tamtym dniu. No sobie ją pobrałem.
Upgrade acquired.
Fajna muzyka. <laughs> Ca, u, ca, u, ca, u, ca, um, ca, um, ca, um, ca, um, ca, um, ca, um, ca, pełka gumcia, um, ca, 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 pełka gumcia.
Nicely done.
Success! Przybliżmy pionę. Success!
New enemy.
Yeah.
Three,
Two.
two,
One.
one. Here they come. Door saw!
Lecimy, grubo ni chudo.
Slow time.
Spowolnienie czasu. Oczywiście.
<clears throat> Jeśli chodzi o nieliniowość gry, nie ma tu, nie ma, nie ma tutaj żadnej nieliniowości. Yy, poza tym, że gra jest trochę krapem.
Wave complete.
Yy, jest śmieszna, jednak się nią długo zabawić, posiedzieć nie da.
Wave two.
Dla rodziny w sam raz można parę rundek przejść fajnych.
They're coming.
No i oczywiście śmieszne jest to,
Upgrade acquired.
że co chwilę wychodzą. O, teraz mamy super, super strzelbę mamy. Z laserkiem.
A monster truck would be helpful right about now.
Jep. Gamingowy shot! Jep! Strzał! Pyk! Krytyk! Massive kill! Dobra. To będzie szybki strzał życia, szybki strzał grania.
Wave complete.
E, Quick and Run. Wave complete. Następna runda.
Wave three.
E, e, podpowiedź dam, e, co, co się kryje pod E.
Go get 'em!
E, oczywiście skrzynia amunicji. Możemy sobie ją przygotować. Taką skrzynię, która będzie nam cały czas leżeć, my sobie podchodzimy pod nią. Raczej tak to było. Tak sobie przypominam. Jep. Ale na placka schodzą. Ua. Rządzisz, Mari. Rządzisz, Marian. Maria, no jeb. Ale tych... Tych krów się namnożyło. <laughs> Ciao, zgana, jeb.
Ale i dużo ciał.
You missed one.
Success. Tu mamy poziomy.
New enemy.
Yy, teraz jakaś green.
Three, two, one.
Teraz boss jakiś chyba.
Here they come.
Albo zielona krowa, albo żółta. Męczarnia! Jeb! Jebę na to. Jeb. Klasyczny strzał z gana. Pu, pu. Zajebiste. Zajebista muza. Hardkorowa, kurwa. Wykurwista. Wyuzdana.
Upgrade acquired.
Co chwilę się jakaś zmienia muza. O, teraz... O kurwa, pięknie. Czuję się, jakbym rozwalał stado, stado baranów lecące na mnie.
Wave two.
Wave dwa.
Kill them.
Kill! Co on powiedział? Kill. A się rozbiegł. Ha. Śmiechu warte. Dobra, jebiemy w pizdu. Jeszcze po parę pocisków. Piątka, nie. Piątka, tak. Przeład- przeładuję sobie parę strzałów. I rozwalamy. Jeb! Americano, jeb! Loading, loading, loading. Loading. Massive kill. Atak na pizd... z pełnej pizdy. Moździerz! Mordor, Mordor szeście.
Complete.
Wsiąść i rozpierdalaj.
Wave three.
<clears throat> Quick and Run. Culling the Cows.
Go get 'em.
Tytuł, jak się nie mylę, yy, ma znaczenie i nazwę rozwalanie krów. Nie myliłem się, są to krowy. Jep. Im więcej krów, tym lepiej. O kurwa, nadział mnie. No nic. Skuliśmy się, ale dalej gramy. Skuj się babko, dam ci jabłko. Pamiętam ten tekst. Jeszcze z Pegasusa.
New ammo equipped.
Skuj się babko, dam ci jabłko. <laughs> Jep. Massive Attack. Champion. Challenge accepted. Y, Challenge accepted. Dun. <clears throat> Multi rozkurwiacz, ruskiller. Ruski killer. Hmm, będziemy teraz kończyć. Grę oceniam na... Grę oceniam tak mm, pi razy oko, pi razy drzwi, recenzent taki ze mnie. Yy, myślę, że a damy grze yy, na zachętę pięć i pół za poczucie humoru.
Wave
Grafika szczerze zajebista, bo nawet fajna. F P S-y lekko spadają. Muzyka jedwabista, wykurwista. Yeah. Polecam. Trochę sobie pograjcie, jak chcecie. Quick and Run, gamingowy.